Przecież bez sprzętu nic nie zrobimy, to będzie porażka. Kurde, no mieli być od rana i wszystko tutaj rozkładać.
Wiem, no dzwonię do nich od rana. No, podobno nie dostali od ciebie potwierdzenia, że zaakceptowałaś warunki umowy.
Ale bzdura, przecież wszystko było ustalone.
Zobacz, mam. A to jest mail do ciebie. Jestem załączony na C C. Ty też musisz go mieć.
Może wpadł do spamu.
No co ty, zauważyłabym. Słuchajcie, my mamy wejście na żywo za trzy godziny.
Napisali, że tyle razy ich zrobiono w konia, że nie będą więcej pracować bez umowy.
Proszę.
No Monika, ja byłem pewny, że dostałaś tego maila, że wszystko jest potwierdzone.
Tak? Byłeś pewny? Super! Trzeba było sprawdzić i trzeba było przypomnieć.
Nie, poczekaj. Byliśmy podzieleni. Tym miała się zająć Monika, dobrze?
Za trzy godziny nadajemy na żywo!
Uspokójcie się, uspokójcie się!
Ty jesteś nienormalna, ty jesteś nienormalna.
Uspokójcie się, to jest pewnie moja wina. Zadzwonię do nich, jak przyjadą tutaj za pół godziny, to jest cień szansy, że zdążymy. Kurde, prezes. Tak, panie prezesie? Ale teraz? Mogę, oczywiście. Tak, zaraz będę. Mhm. Zaraz wracam.